Witam Was wszystkich serdecznie na kanale RidiculousSpiders. Dzisiaj będziemy rozmawiali o hodowli karmowej karaczana tureckiego, czyli o karmówce, którą ja hoduję na co dzień i karmię nią moje zwierzęta. Jest to karmówka bardzo prosta w utrzymaniu, jednakże wymaga podstawowej wiedzy na temat utrzymania właśnie takich zwierząt i dzisiaj pokażę Wam insektaria, pokażę Wam, w jaki sposób karmić takie karaczany, pokażę Wam może też jakieś tipy, porady czy wszelakie tego typu ciekawostki. Zapraszam do oglądania. Tutaj pierwsze tak naprawdę stadium naszego zwierzaka karmowego jest to wylęg karaczana tureckiego. I tak na dobrą sprawę, tak jak widzicie, ten pojemnik mógłby on stać, jednakże ja dla spokoju psychicznego mam coś takiego jak pokrywka, która jest w 3/4 przykryta taką siateczką. Jest to zwykła moskitiera kupiona w Media Expert. I jest ona stosowana na przykład w naszych oknach i w sumie nie na przykład, ale no właściwie to tylko i wyłącznie w naszych oknach. Wycięte otwory mają wymiary 15 na 15, tutaj jest taki kwadrat i ten otwór ma wymiary 17 na 6 cm, z tego co widzę, z tego co wiem, w sensie z tego co wycinałem właściwie, bo to ja wycinałem te otwory. Jest to insektarium pierwsze, zrobione z pojemnika 15-litrowego, jeśli się nie mylę, z Pepco, kupionego za 20 zł, więc naprawdę bardzo tanim kosztem możemy sobie utrzymać tą karmówkę. Otworzę to jeszcze na chwilkę. Na dno naszego pojemnika wysypałem otręby pszenne z Sante i właściwie to tyle co do karmienia tych zwierzątek, bo wylęg, jeśli byłby karmiony obficie, no to szybko by rósł, a wystarczy, że wysypię takie otręby, no i one mają tam podstawowe wartości odżywcze, no i jakoś te karaczany już odkarmiają nasze młode pająki. Mówię pająki, bo nie spotkałem się tak naprawdę, żeby jakieś inne zwierzęta karmić tak naprawdę wylęgiem karaczana tureckiego, oprócz owadożernych stawonogów. Po prostu no, mało wydajna karmówka, no nie? Jaszczurki możemy karmić dużym wylęgiem, nawet jeśli są świeżo urodzone, że tak powiem. Możemy karmić dorosłym turkiem. Dorosły turek też nie jest jakiś wybitnie duży. Żebyście widzieli mniej więcej skalę tego. Tu są karaczany, 500 karaczanów, 500 karaczanów, mniej więcej. Nie mają dużo wytłoczek, po prostu ich nie potrzebują. A poza całymi otrębami, które tutaj wsypałem, i mogę to zaliczyć do akcesoriów pojemnika, mam tutaj wysmarowany rant wazeliną, w razie czego, no bo czasami jednak zdarzy się, że zapomnę zamknąć ten pojemnik i no żeby po prostu te małe kurna gagatki nie uciekały, mimo tego, że podobno nie chodzą po płaskich powierzchniach, to jednak takie, o tutaj mamy matowy rancik, one mogą sobie pyk, pyk, pyk i do góry, tak to sobie spadną po prostu i nie wyrządzą szkody w naszym domu. Tutaj jest jeszcze hydrożel, czyli taka magiczna substancja, która wygląda bardzo dwuznacznie.
Zalana wodą powoduje rozprężenie wody i pochłania tą wodę jakby i wtedy karaczany mogą sobie to jeść i one się nie topią, a dostarczają do swojego organizmu wodę. Oprócz tego, że mamy wentylację w pokrywce, która jest tutaj, jest ona wzmocniona szarą taśmą, a do tego jest jeszcze przyklejona na klej na gorąco, bo po prostu klej na gorąco lubi puszczać. Pozdro Paweł Zdyb. Dostałem od niego takiego hinta. I tutaj mamy drugą wentylację, która jest zrobiona mniej więcej 5 cm nad dnem. To jest tak samo moskitiera i tak samo przyklejona na klej na gorąco, wzmocniona duct tape'em. I to właściwie tyle co do hodowli wylęgu. Mamy wylęg, wylęg zawsze jest. Wylęg praktycznie lęgnie się cały czas. Można powiedzieć, że chronologicznie, jeśli odrzucamy oteki od naszych karaczanów, a nawet jeśli tego nie robimy, to i tak się lęgnie, no bo lęgnie się w pojemniku tak naprawdę z dorosłymi sztukami, tylko jest potem problem, żeby rozdzielić sobie dorosłe sztuki od wylęgu, no bo jednak takie małe pyrtki, które po wylęgnięciu się są faktycznie bardzo małe, ledwo widzialne, można powiedzieć, że są grubości, no zaryzykowałbym stwierdzenie, że paznokcia takiego tygodniowego, mniej więcej takie jak mój paznokieć, którego nie mogę przybliżyć, chciałem wam pokazać. No i to jest pierwsze insektarium, właściwie nic ciekawego, zaraz pokażę wam coś większego, czyli dorosłe karaczany tureckie. O, tutaj już grubszy kaliber, 80-litrowy pojemnik, w którym trzymam dorosłe sztuki karaczana tureckiego. Jak widzicie, tu jest zastosowany ten sam patent z wentylacją, tylko że po prostu ta boczna wentylacja jest większa, żeby odchody spadające z wytłoczek, które tutaj są, zaraz otworzę. Odchody spadające z wytłoczek, które tutaj są na ziemię, mogły szybciej wysychać. Bo ja nie używam mat grzewczych, ale jeśli używałbym maty grzewczej, to na pewno zawsze warto jest matę grzewczą umiejscowić sobie w tym miejscu właśnie, gdzie są wytłoczki, bo po prostu odchody spadające szybciej wysychają i one wtedy po prostu nie śmierdzą, no bo suche gówno nie śmierdzi. I tak, w pojemniku mamy to, co u małych Turków, tylko że dodając do tego pojemnik z suchą karmą dla psa. Jest to karma z Active Petsa z Biedronki, która ma około 40% suchego białka, suchego, surowego białka, że tak powiem. Mamy marchewkę, czyli miseczkę na marchewkę, którą one sobie tutaj szamią i to jest taki pokarm, że tak powiem, stricte witaminowy i on dostarcza im tych witamin i też między innymi po części wody. Tutaj mamy pojemnik z hydrożelem, który też jest tutaj obecny i jakby no karaczany czerpią z niego wodę. No i mamy wytłoczki po jajkach, których aktualnie jest mało, ale będzie więcej, jak dostanę paczkę z wytłoczkami, bo sobie je po prostu zamówiłem, bo zauważyłem, że wytłoczki takie od pani Wiesi z targu, która sprzedaje jajka, potrafią śmierdzić, bo są one po prostu już jakiś czas używane. Nie żeby to przeszkadzało naszym karaczanom, no bo to są karaczany, tak, no one naprawdę żyją w ogromnym syfie, w naturalnym środowisku i im to nie przeszkadza, ale chodzi tutaj o nasz komfort psychiczny i nasze nozdrza, bo takie karaczany naprawdę potrafią śmierdzić, jeśli taka wytłoczka zbutwieje albo Spleśnieje, nie daj Boże, bo ciężko jest to sprzątać, a nie robi się tego co drugi, trzeci dzień, tylko co drugi, trzeci tydzień tak naprawdę. No, tutaj mamy jeszcze rolkę na papier, która podtrzymuje te wytłoczki. A, i możecie zauważyć ten patent, że tutaj mamy otręby, płatki owsiane, karmę dla psów i jest to zrobione tak, że jest to włożone po prostu w drugą część od wytłoczki na jajka, która jest tutaj. No i dla skali mogę wam jeszcze pokazać, pokazałbym wam naprawdę. Tutaj mamy jakiegoś turaska, tutaj są jakieś turaski. Nie chcę rozsypywać tego, co tutaj na nich leży, ale no tutaj sobie żyją turki. No, nic do szczęścia nie potrzebują, oprócz tego, co tak naprawdę tutaj mają. Tutaj mamy turasy. One sobie żyją, one sobie jedzą, one sobie srają i one sobie dokarmiają moje ptaszniki. I to tak naprawdę wszystko. Insektarium, jak widzicie, wykonane perfekcyjnie, jak u obcego, na odpierdol. No. No i to jest w sumie wszystko. Taki pojemnik kosztuje około 60, 70 może złotych. I on starcza tak naprawdę na 1000, 1500 sztuk karaczanów w kłębie. Nawet myślę, że na spokojnie te 2-3 tysiące sztuk by wytrzymał, tylko wtedy po prostu trzeba częściej sprzątać. No, analogicznie można zwiększać wielkość pojemnika. Takie duże hodowle po 10 tysięcy sztuk najlepiej się trzyma w tych największych 138-litrowych samlach. Co do patentu. Jak widzicie, to jest duct tape, czyli to jest taśma szara jeszcze z tym takim zbrojeniem i ona jest naprawdę zajebista. I myślę, że tą moskitierę na spokojnie moglibyście przykleić tylko na tą taśmę i ona by się trzymała, ale dla, tak jak mówię, komfortu psychicznego warto jest jeszcze sobie to wzmocnić tym klejem na gorąco. Tak naprawdę ten klej na gorąco jest wzmocnieniem, a nie ta taśma. No i teraz przejdziemy do kwestii hodowli pozahodowlanych, że tak powiem, które są ważne do nadmienienia. Tu tak samo jest wazelina naokoło i tu też jest wazelina naokoło. I one tak naprawdę nie chodzą po tej siatce, mają to w dupie, mają swoje wytłoczki, jedzenie i nie potrzebują uciekać. Tutaj mają dobrze. No, przejdźmy do kwestii hodowlanych, pozahodowlanych, bo to też jest ważne i chcę to powiedzieć i chcę pokazać patenty, które mają sens, jeśli mamy dużą ilość karaczanów. No, ja tutaj jestem w posiadaniu około 1000 sztuk tak naprawdę na ten moment i jest dobrze. Nic mi nie ucieka, ale warto jest to zawsze weryfikować, no bo jednak taki karaczan może spowodować obrzydzenie, to po pierwsze. Po drugie, jeśli mamy ciepło w domu, może spowodować, no nie daj Boże, plagę, a tym bardziej jak mieszkamy w bloku, nie chcemy po prostu złych sąsiadów, prawda? Krzywdę one nie zrobią, ale no jednak jest to nieestetyczne, obrzydliwe, można by rzec, no bo niektórych tak naprawdę karaczany obrzydzają, no i mnie też obrzydzają, ale no pająk, no pająk musi coś jeść, no nie? Dobra, bo już się rozgadałem. Wiecie, co jest ważne w hodowli ptaszników?
Współmieszkańcy. Lepy panko. Najważniejsze, co powinniście mieć porozkładane w pokoju. Ja mam dwa takie wlepy zlokalizowane u mnie. Tam, zaraz koło hodowli karaczanów, jest jeden wlep. I tutaj jest drugi wlep. Jest pod łóżkiem. I takie lepy wyglądają w ten sposób, że w środku mamy tasiemkę, która jest bardzo przylepna, jest zajebiście przylepna i tak naprawdę ona według producenta zachowuje swoją trwałość 36 miesięcy, czyli to jest tragicznie długi okres czasu, bo są to, no kurde, 3 lata jednak, nie? 3 lata taki lep. Do tego dostajemy tabletki feromonowe, które kładziemy na środek tego lepu, no i karaczany po prostu same tam wchodzą, nie? Nie musimy ich łapać, nie musimy ich zabijać i nie musimy nic robić. Warto jest też używać czegoś takiego, co nazywa się boraks. Jest na przykład w syropie Borasol. Bierzemy mąkę w stosunku 1 do 1 z cukrem pudrem. Wlewamy butelkę boraksu, mieszamy i lepimy z tego kulki. Ja rozrzuciłem kilka takich kulek i zauważyłem, że faktycznie te karaczany, które mi uciekły, te kulki zjadają, no i padają. Zaraz koło tych kulek praktycznie. Boraks jest bardzo toksyczny ogólnie dla owadów i wszelakich tego. I co do tego, jak inkubować ooteki, bo też przed chwilą sobie zdałem sprawę z tego, że nie pokazałem. Ja mam zrobiony inkubator. Inkubatora w tej chwili Wam nie pokażę, no bo inkubator, jak to inkubator, musi mieć stałą temperaturę, a no nie ma możliwości mobilnego pokazania Wam tego inkubatora. Jest to pojemnik plastikowy z warstwą otrębów, w których zagrzewane są ooteki i położyłem na środku kawałek wytłoczki i właściwie co kilka dni ściągam z tych wytłoczek młode karaczanki i wrzucam je po prostu do wylęgu. One tam się odkarmiają i sobie rosną, wiadomo. No i właściwie tyle filozofii. Ten wylęg trzymam w 30, to znaczy ooteki trzymam w 32-34 stopniach i one lęgną się raz na miesiąc, raz na 3 tygodnie, mniej więcej, powiem tak, tak zachowuje się chronologia tego wylęgu. No i to właściwie tyle w tym filmie, no chciałem Wam tyle przekazać. Nie bójcie się tego, krzywdy Wam nie zrobi, a zawsze warto jest mieć swoją karmówkę pod ręką niż zapieprzać do sklepu albo zamawiać i wspierać rynek Poczty Polskiej. No to by było na tyle w tym filmie. Dbajcie o swój portfel, dbajcie o portfel swoich rodziców i dbajcie o siebie i o swój dom. Pamiętajcie, żeby zachować wszelką higienę przy obsłudze takich zwierząt. Myjcie ręce, jedzcie warzywa, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Peace out.